Dzień dobry. Wielka Krokiew w Zakopanem. Wielka Krokiew imienia Stanisława Marusarza, naszego legendarnego skoczka Stanisława Marusarza. Jest to skocznia, która została otwarta 22 marca 1925 roku. Potem oczywiście była wielokrotnie przebudowywana. Obecnie punkt konstrukcyjny skoczni jest położony na 125 metrze, skocznia K125. Jest to skocznia, na której konkursy w skokach narciarskich w ramach Mistrzostw Świata w narciarstwie klasycznym odbywały się w latach 1929, 1939 i 1962.
Znowu
I od 1962 roku Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym już w Zakopanem się nie odbyły. Wielka Krokiew w Zakopanem jest skocznią, na której raz wygrał Piotr Fijas, 4 razy wygrał Adam Małysz i 5 razy wygrał Kamil Stoch. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.